A wasze samorządowe wakacje to był taki before do tego, co będzie się działo przez cały rok.
Tak. Te poradniki i to wszystko, to jest ważne, ale jednak człowiek nie będzie się czuł swobodnie na uczelni, będąc tu sam.
Cześć, cieszę się, że widzimy się w drugim sezonie Statusu Studenta. Wideocastu, w którym rozmawiam z aktywnymi studentami Uniwersytetu Szczecińskiego o ich pasjach, łączeniu ich ze studiowaniem i wielu możliwościach, jakie daje posiadanie statusu studenta. Bo często nie zdajemy sobie sprawy, ile opcji otwiera przed nami fakt, że studiujemy. Dzisiaj zaczynamy z mocnym szczecińskim akcentem. Razem ze mną w studiu jest Karolina Majchrzak, przewodnicząca samorządu studenckiego naszej uczelni. I podpytam Karolinę między innymi o to, na jakie wydarzenia warto czekać w tym nowym roku akademickim. Cześć Karolina.
Cześć.
Może a propos tych wydarzeń, zacznijmy od tego, jak wyglądały twoje wakacje.
Na pewno nie tak, jakbyśmy się tego spodziewali. Między innymi pisaliśmy poradniki dla studentów, poradnik mieszkańca, starosty, samorządowca i studenta przede wszystkim, ten najważniejszy, w którym studenci znajdą wszystkie niezbędne informacje a propos właśnie tego studiowania całego.
Mhm.
Mamy nadzieję, że ułatwi im to cały ten proces adaptacyjny.
Mhm.
Planowaliśmy również kampus, na którym mają okazję wziąć udział w szkoleniach przygotowawczych oraz w masie atrakcji.
To jest chyba, tutaj ci się wetnę, bo ten kampus to jest pierwsze takie wydarzenie w Uniwersytecie Szczecińskim.
Mhm. W Uniwersytecie Szczecińskim może nie, bo kiedyś było coś podobnie organizowane, tylko to było połączeniem kilku uczelni.
No właśnie.
Jako sam Uniwersytet Szczeciński faktycznie jest to pierwszy raz. Jestem, jesteśmy z tego bardzo dumni, bo czujemy, że jest zapotrzebowanie, patrząc na liczbę osób, które się zapisało.
I to też myślę, że jest fajny akcent przy początku twojej kadencji.
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie, bo mamy coś takiego wow, czym zaczęliśmy e, nasze działania i uważam, że to jest super.
Wróćmy jeszcze do tych poradników, o których powiedziałaś na początku.
Mhm.
Napisaliście cztery przez wakacje?
Tak, przez całe wakacje napisaliśmy cztery i była to masa pracy, ale w samorządzie jest nas tyle, że poradziliśmy sobie z tym.
A czemu się na to zdecydowaliście?
Bo uważamy, że studenci na tym początku, gdy przychodzą z liceum, gdzie te, ta nauka wygląda zupełnie inaczej i cały proces, e, jeśli jaki, który panuje w szkole, w liceum, wygląda inaczej niż u nas na studiach. I to jest bardzo potrzebne, żeby z każdej strony student, gdzie nie wyciągnie ręki, tam otrzyma odpowiedź, otrzyma pomoc. I to jest dla nas najważniejsze.
Super. Ja tak sobie myślę, że sama kiedy jeszcze tak aktywnie studiowałam kilka lat temu, no chętnie bym sięgnęła po coś takiego, no bo mimo wszystko chyba trochę fajniej uczyć się na cudzych błędach.
Mhm. Tak, zdecydowanie. Ja pamiętam, jak ja zaczynałam studia, że sama gdzieś tam błądziłam, dopytywałam, a teraz wszystko jest ładnie do wyciągnięcia ręki. I nie mówię, że wtedy nie było, tylko po prostu informacja nie dotarła, że coś takiego jest, trzeba było tego bardziej poszukać.
Mhm.
Okej, czyli przygotowujecie takie materiały dla mieszkańców <clears throat> akademików, czterech U S-owskich, yy, dla samorządowców, dla studentów i dla starostów.
Mhm. Tak. Tak.
A często ci starost-, starostowie, tak właściwie, można powiedzieć, że są dosyć zaniedbani. Są często pozostawieni sami sobie.
Zaniedb- Zaniedbani może nie, bo mają możliwość spytać się starszych kolegów, opiekunów roku, czy nas samorząd studencki.
Mhm.
Jednak w zeszłym roku postanowiliśmy zrobić szkolenia dla starostów. Bo bardzo dużo starostów się okazało, że ich potrzebuje, zadawali dużo pytań. A co poszło za tym? Postanowiliśmy zrobić poradnik, żeby ci studenci oprócz możliwości uczestniczenia w szkoleniu, bo z tego nie rezygnujemy i mamy to w planach, mogli także mieć taką papierową wersję, do której zawsze mogą zajrzeć. To jest taki dodatek.
Super. Mam wrażenie, że to jest w szczególności fajne dla tych starostów, którzy dopiero zaczynają swoje studia, bo też tych pytań w, w ich głowach na pewno rodzi się jeszcze, jeszcze więcej, a poza tym to często jest tak, że starostowie są wybierani podczas dni adaptacyjnych, kiedy tak na dobrą sprawę nie wiedzą, na co się piszą.
Tak, zdecydowanie. Chcemy, żeby od samego początku oni czuli się zaopiekowani, żeby mieli wszystkie informacje, jakich potrzebują, tak jak już wspominałam, na wyciągnięcie ręki.
A ja tak jeszcze podpatruję twoją bluzę, która jest super.
Mhm.
I wiem, że nowy początek roku akademickiego to też jest czas, kiedy takie bluzy można zakupić.
Tak, zdecydowanie. Podczas wszystkich rekrutacji, szkolenia spraw i obowiązków studenta i innych rzeczy, które dla studentów przygotowaliśmy, przygotowaliśmy też sklep z bluzami.
Mhm.
Dokładnie takimi, może nie w takich kolorach, ale mniej więcej wyglądać będą one w ten sposób, bo studenci lubią identyfikować się ze swoją uczelnią.
Możemy je kupić przez internet w specjalnie dedykowanym sklepie, no i to zwykle jest ograniczone czasowo, tak dosyć mocno.
Tak. Tak, tak. W tym roku postanowiliśmy, że będzie to trwało praktycznie równy miesiąc.
Mhm.
Zacznie się w pierwszym dniu dni adaptacyjnych, a zakończy się dwudziestego piątego bodajże października.
No to to warto sobie zapisać, <laughs> żeby na pewno nie zapomnieć, bo później jak komuś zachce się um, zrobić na przykład komuś prezent na święta i obdarować taką bluzą, albo po prostu kupić ją sobie w innym terminie, no to będzie lipa.
Tak. W razie wypadku mogę obiecać, że na pewno w, jeszcze w połowie roku akademickiego taki sklep może się otworzyć.
Czyli trzeba obserwować wasze social media.
Dokładnie tak. Serdecznie zachęcam.
I na tych social mediach będziecie też z pewnością informować o kolejnych wydarzeniach, jakie się wydarzą.
Tak, tak, zdecydowanie. A jest ich bardzo dużo. Między innymi Gala Gryfów Samorządności, na której zresztą sama niejednokrotnie byłaś i widziałaś.
Mhm. Tak, tak, to jest świetne przeżycie.
Jest to jedno z największych wydarzeń i o nim też będziemy tam informować, zwłaszcza że warto się zgłaszać w różnych kategoriach, jak Studencki Naukowiec Roku, Twórca Roku, e, Społecznik Roku i wielu innych.
Mhm.
Także serdecznie zachęcam.
Bo gala to jest podsumowanie konkursu aktywności studenckiej.
Tak, tak, zdecydowanie. Tak i, i dlatego, jak wcześniej wspominałam, warto się zgłaszać, bo można zgarnąć statuetkę jako pamiątkę oczywiście, ale także przeżyć to i poczuć się takim docenionym przez studentów i dla studentów.
Tak. I to działa tak, że studenci sami mogą się zgłaszać, albo ktoś może ich zgłosić do tego konkursu.
Tak, tak.
No i później jest głosowanie, czy Y, Komisja konkursowa.
Jest komisja konkursowa. Spośród prodziekanów do spraw studenckich i nasz samorządu studenckiego są wybierane osoby, które właśnie e, oceniają w, w skali, jakiej nie zdradzę, ale oceniają i na podstawie tego są wybierane osoby nominowane, a fina-, finalnie zwycięzcy.
Mhm. No myślę, że naprawdę warto jest spróbować, bo totalnie nic się nie straci, dużo można, można zyskać, a nawet jeśli nie nagrodę, no to piękne przeżycie, bo gala to jest coś cudownego, jak na przykład bal u Gatsby'ego, nie?
Tak. Tak, tak. Zdecydowanie. Zwłaszcza, że przykładamy do niej tyle pracy. E, rzeczy, które normalnie moglibyśmy gdzieś tam, wiesz, zakupić, wypożyczyć, robimy ręcznie, bo sprawia nam to taką przyjemność.
Ja pamiętam ściankę z zeszłego roku, którą sama zaprojektowałaś.
Tak.
I tam totalnie to było piękne wydarzenie, tak w większości D I Y.
Tak, pamiętam, jak mieliśmy problem, żeby znaleźć palety, trzeba było je wyszlifować. Chłopaki montowali to u nas w biurze w ogóle, gdzie tam za bardzo nie było miejsca i przestrzeni, ale wszystko wyglądało naprawdę cudownie i, i to oddało reakcję studentów i pracowników, którzy uczestniczyli w gali, nie do opisania.
Mhm. No właśnie, bo pracownicy też są nagradzani.
Tak, pracownicy jako mentorzy studentów, którzy, których sami studenci wybierają spośród swojego wydziału, a także nagradzane są instytucje i pracownicy, którzy wspierają studentów.
Mhm.
Nie tylko samorząd studencki, ale także studentów.
To myślę, że jeśli chcemy komuś podziękować za współpracę, za wsparcie, jakie się otrzymało w poprzednim roku akademickim, no to jest taki fajny akcent i fajny gest, który możemy dać.
Tak.
Nic nie kosztuje.
Zdecydowanie.
No, bardzo miłe.
Jest jeszcze e, nagroda e, popularności w tym wszystkim, że jeszcze spośród <clears throat> tych osób e, nominowanych wybiera się jeszcze osoba, która jest, dostaje nagrodę publiczności.
Mhm.
Myślę, że to też fajne, że jak, może jak nie uda się tutaj w tych kategoriach konkursowych, to jest jeszcze szansa na zgarnięcie nagrody. No właśnie.
Pewnie. No to tych możliwości yy, znalezienia się na gali, już nie mówię o samym takim jakimś większym zaistnieniu, ale znalezienia się na gali jest naprawdę dużo.
Mhm. Tak.
Gala już w grudniu.
Tak. Tak planujemy. Nie chcemy jeszcze mówić konkretnej daty, bo jeszcze jej nie mamy.
Mhm.
Bo oczywiste jest, że trzeba znaleźć miejsce, zresztą sam proces organizowania takiej imprezy w cudzysłowie nie jest prosty i wymaga gdzieś tam większe, większej pracy i większych poszukiwań, zwłaszcza w naszym mieście. To myślę, że okolica grudnia, koniec listopada to będzie ten termin, którego warto gdzieś tam w kalendarzu pilnować.
A czy będzie bal?
Oj, chcielibyśmy. Niestety w poprzednim roku akademickim nam się nie udało, ze względu gdzieś tam na inne duże e, zobowiązania.
Mhm.
Jednak w przyszłym roku chcielibyśmy. Zaczynamy z nowym budżetem, nowy rok. Gdzieś tam e, myślę, że to jest fajne, fajnie się to przyjęło, wręcz studenci do nas pisali, dlaczego balu nie ma.
Więc chcielibyśmy bardzo. Zwłaszcza, że to jest takie huczne zakończenie tego roku akademickiego. Ja uważam, że to jest potrzebne.
Pięknie.
Takie symboliczne.
Bo jak najbardziej, a tym bardziej, że ten bal dwa lata temu był połączony z absolutorium, prawda?
Tak, tak. Między innymi też dlatego się nie odbył, bo sala, którą my mieliśmy na bal wybraną, w tym terminie niestety była niedostępna. To jest jeden z wielu powodów.
Mhm.
Gdzieś tam na, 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 napiętrzyło się tego tyle, że było to niewykonalne, żeby go zrobić.
To mocno trzymamy kciuki, żeby w tym roku akademickim się udało i żebyśmy na balu też mogły i mogli się spotkać.
Akademii.
Mówimy dużo o tych wydarzeniach, a teraz chciałabym pogadać z Tobą e, o tych osobach, które te wydarzenia organizują.
Mhm.
Skąd macie wiedzę w ogóle, jak się do tego zabrać? No bo robicie rzeczy na naprawdę wysokim poziomie i jak ktoś przychodzi z zewnątrz, na przykład bierze udział w szkoleniu, jakie organizujecie, albo w jakimś projekcie już o gala, no na przykład w gali, no to nie pomyślałby, że wszystko zorganizowali studenci.
Mhm. E, tak, zdecydowanie. Wiedzę studenci biorą między innymi właśnie tak jak wspominałaś ze szkoleń. Mało tego, organizujemy szkolenie stricte projektowe dla naszych samorządowców i dbamy o to, aby ta wiedza projektowa była na największym poziomie.
Mhm.
Zdobywamy laury, prawda? Więc to też się nie bierze znikąd. Gdzieś tam te projekty są naszym, naszego samorządu przewodnim tematem. Gdzieś tam dbamy, wiadomo, o tą jakość kształcenia, o dobro studentów, wspieramy ich, ale jednak nasz samorząd ogólnopolsko słynie właśnie z projektów.
Pojawiła się informacja o laurach. To może wtrącimy, że to jest ogólnopolski plebiscyt organizowany przez Forum Uniwersytetów Polskich, Laury Uniwersyteckie.
Tak.
I nasz Uniwersytet Szczeciński co roku no, jest tam wyróżniony i to kilkukrotnie.
Tak, zdecydowanie. Ale to tylko świadczy o tej ciężkiej pracy, jaką my w to wkładamy i jak bardzo nam na tym zależy, prawda? I na tym, że się kształcimy i się rozwijamy. Bo gdybyśmy się nie rozwijali, to tego by nie było.
Pewnie. Organizujecie wydarzenia. Te o charakterze merytorycznym, pomagacie studentom. Organizujecie też imprezy, które są ważnym elementem, w końcu to jest integracja środowiska akademickiego.
Tak.
Jakie działanie w samorządzie jest z Twojego punktu widzenia najważniejsze?
Hmm. Ja myślę, że najważniejszym z mojego punktu widzenia jest ta integracja. Bo o ile te poradniki i to wszystko, to jest ważne, ale jednak człowiek nie będzie się czuł swobodnie na uczelni, będąc tu sam.
Mhm.
I gdzieś tam ja, ja zawsze stawiałam na to, żeby wspierać tych studentów zarówno tam merytorycznie, ale także w sposób e, aktywizujący ich, żeby mieli okazję wymieniać się doświadczeniami z innymi studentami, zwłaszcza poznawać studentów z innych wydziałów, a wydarzenia takie jak Dzień Studenta, Rozkręcamy Wiosnę, czy otrzęsiny są idealnym do tego miejscem, bo tam są studenci z całej uczelni. I gdzieś tam to jest ważne, żeby się poznawać, rozwijać i wspólnie wspierać.
I ty razem z twoim zespołem tworzycie całym samorządem, tworzycie do tego mnóstwo okazji.
Tak, zdecydowanie. Wydziałówki, otrzęsiny, gala, bale, Dzień Studenta, rozkręcamy wiosnę, inne mniejsze i większe wydarzenia, jak turnieje. W tym roku chyba było z Lola, o ile się nie mylę.
Mhm.
To, to jest mnóstwo, mnóstwo okazji do spotykania się i wymieniania doświadczeniami z innymi studentami.
A w jakich sytuacjach jeszcze warto zgłosić się do samorządu? W jakich y, momentach jesteście gotowi pomóc studentom?
My jesteśmy dla studenta na każdym etapie jego problemu, czy to jest problem mniejszy, czy większy. Chcemy zawsze pomóc. Jednak myślę, że takimi najważniejszymi problemami no to są te problemy organizacyjne na uczelni. My jesteśmy w stanie pomóc bądź pokierować do odpowiedniej osoby, do tego, e, która jest zatrudniona, na przykład specjalizuje się w danym problemie.
Mhm. Skąd wy to wszystko wiecie? Student musi wam zaufać w momencie, w którym się z wami kontaktuje, czy przez Facebooka, czy na przykład przez, y, czy, czy na przykład drogą mailową.
Mhm.
Y, w jaki sposób wy zdobyliście doświadczenie?
No my się szkolimy. My jeździmy na różnego rodzaju szkolenia ekspertów praw studenta, na krajowe konferencje samorządów studenckich, jeździmy na zjazdy Forum Uniwersytetów Polskich, organizujemy również u nas wewnętrzne szkolenia, więc tych możliwości rozwoju i pozyskania wiedzy jest bardzo dużo.
Mhm.
I myślę, że to już budzi samozaufanie, że my chcemy i sami z siebie gdzieś tam się rozwijamy, edukujemy. Czasami człowiek potrafi regulamin studiów wyciągnąć, po prostu go przeczytać, czy oby się nic nie zmieniło. To jest takie z własnej ingencji.
Czyli jeśli przychodzi do was jakiś student, który chciałby dołączyć do samorządu, no to on nie musi być już takim kotem, <laughs> mieć y, y, świadomość, co znajduje się w regulaminie, w którym punkcie i w ogóle, y, tylko wy pomagacie, wy uczycie.
Mhm. Oczywiście. Oczywiście już na starcie taki samorządowiec dostaje od nas ten poradnik samorządowca, w którym znajduje wszystkie nie, niezbędne informacje od tego, do kogo się zgłosić w razie jakiegoś problemu, po to, jak napisać opinię, bo samorząd opiniuje różne rzeczy, więc, więc tak, wychodzimy na przekór, plus zazwyczaj zawsze w listopadzie organizujemy dla tych nowych samorządowców szkolenia wdrażające z takich podstaw działalności samorządu, więc myślę, no, że warto.
A a propos tego, że samorząd opiniuje, to też myślę, że warto tutaj to podkreślić, o co chodzi z tym opiniowaniem, bo wasz głos jest istotny, głos studentów jest brany pod uwagę, w szczególności w takich momentach jak yy, początek roku akademickiego, kiedy y, opiniujecie plany zajęć, ale też harmonogramy sesji.
Mhm. Mhm. Tak.
No i raz w roku jest chyba taki miesiąc, w którym skupiacie się na programach studiów.
Nie zapominajmy też, że samorząd studencki wybiera, czyli wybiera, to może za dużo powiedziane, ale mm, opiniuje, zatwierdza także prodziekana do spraw studenckich, więc ta osoba też jest taka wybierana przez studentów dla studentów.
W tym momencie można sobie pomyśleć, że hej, mamy moc sprawczą.
Tak, zdecydowanie tak. No dzieje się. To, to myślę, że największe podsumowanie tego wszystkiego by było, że dzieje się i będzie się dziać i że warto śledzić, zaglądać i pytać.
Mhm.
Kto pyta, też nie błądzi, prawda?
A wasze, oczywiście, a wasze samorządowe wakacje to był taki before do tego, co będzie się działo przez cały rok.
Tak. Tak, zdecydowanie. No, wymagało to od nas dużego poświęcenia, prawda, bo każdy z nas by chciał pojechać na miesiąc wakacji albo mieć dwa miesiące spokój i odpoczywać, a jednak gdzieś ta pasja i nasze zaangażowanie i chęć pomocy tym studentom sprawiła, że faktycznie te wakacje były troszkę, że tak bym powiedziała, niepełne, bo jednak gdzieś tam pracowaliśmy i spotykaliśmy się co tydzień praktycznie.
Mhm.
<clears throat> To nie żałujemy tego.
I nikt wam za to nie płaci.
Nie płaci.
Bo myślę, że to też warto rozwiać te wątpliwości, z którymi ja też często gdzieś tam się spotykałam, że za działalność w samorządzie nie ma punktów do stypendium.
Mhm. Nie ma. Nie ma i wydaje mi się, że raczej nigdy nie będzie. No to jest działalność, można nazwać charytatywna. Tutaj nie oczekuje się nic w zamian.
Bo bardzo inwestujemy w siebie, inwestujemy w swoje skille miękkie.
Tak.
Ja też mówię my, bo przecież współtworzyłyśmy zarząd poprzedniej kadencji samorządu i ja też bardzo dużo się nauczyłam, nie bez powodu też znajduję się gdzie, gdzie znajduję, bo w samorządzie miałam e, możliwość e, pierwsze swoje wystąpienia publiczne jakoś szerzej poprowadzić i, i to mi dało taki e, motor napędowy.
Tak. Tak.
Więc kurczę, naprawdę. Ja, ja myślę, że bardzo to mnie wzbogaciło, chociaż za samą tą działalność i mocne siedzenie po godzinach po planie zajęć, no to tego, tych pieniędzy nie było.
Nie było. Ja uważam, że nie dla nich się to robi, prawda?
Oczywiście. A co byś powiedziała komuś, kto waha się? Chciałby dołączyć do samorządu od tego roku akademickiego, no ale tak, tak nie jest jeszcze przekonany.
Mhm. Niech spróbuje, nic nie traci. Zawsze można zrezygnować. To nie jest podpisanie paktu na całe życie, prawda? Jak się spróbuje, a uwierzcie mi, fajnie jest poznać nowych ludzi. Samorząd daje ci możliwość spędzania czasu z masą ludzi z różnych środowisk. Daje ci właśnie tą możliwość samorozwoju. Daje ci możliwość edukowania się w niektórych aspektach. Zwiększa twoją świadomość na temat studiowania. To przede wszystkim mi się wydaje, że gdzieś tam standardowo student nie interesuje się takimi rzeczami, o jakich się dowiaduje w samorządzie, prawda?
Mhm.
Bo musi to wiedzieć, bo jest to wymagane. Jak opiniować coś, o czym nie masz bladego pojęcia, prawda?
A też dokładnie. I zwiększa się też pole myślenia, pole, <laughs> pole widzenia, tak to nazwijmy, bo zaczynamy poznawać też stanowisko drugiej strony, czyli uczelni, nie?
Tak, tak.
Zaczynamy rozumieć dużo mechanizmów, jakie funkcjonują w tej wielkiej organizacji. Swoją drogą uczelnię to tak trochę można by porównać do korporacji, bo to jest naprawdę ogromny organizm.
Troszkę tak. Troszkę tak. Dużo jest tych obszarów na uniwersytecie.
Więc myślę, że to jest naprawdę całkiem wzbogacające.
Tak, kole- kolejną rzeczą, którą bym mogła powiedzieć, jest to, że zawsze idzie znaleźć gdzieś swoje miejsce. Mamy tyle obszarów roboczych, że tak to nazwę, komisji obszarowych bardziej niż obszarów roboczych, mm, w których y, jest od dys- dyscyplin prawnych, wspierania rozwoju studentów, projektów, social mediów, grafiki, tego jest mnóstwo i każdy znajdzie miejsce dla siebie, dlatego warto jest spróbować.
Mhm.
I w R S S-ach tak samo, rozwijasz się na różne sposoby. E, Tam też są social media, też są grafiki, też trzeba te aspekty prawne znać, prawda?
Pewnie.
Także naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie, wystarczy spróbować, a jak nie będzie ci się podobało, to zawsze możesz rezygnować.
I w październiku będziecie prowadzić rekrutację do komisji i do R S S-ów, czyli Wydziałowych Rad Samorządu Studenckiego.
Mhm.
Powiedzmy, czym to się różni.
Komisje obszarowe są komisje, które działają w zarządzie. Są to komisje, które zajmują się działaniami ogólnoakademickimi, bo to jest ta różnica.
Mhm.
R S S-y zajmują się działaniami wydziałowymi. R S S-y e, integrują, dbają o organizację już stricte tylko na wydziale. Wiadomo, angażują się to, tak, e, zajmują się wiadomo też działaniami ogólnoakademickimi, bo też są w komisjach, ale gdzieś tam ich działanie stricte skupione jest na tej, na tej wydziałówce, prawda?
I zajmują się też opiniowaniem, nie? O którym mówiłyśmy. Okej.
A komisje działają, tak jak już wcześniej wspominałam, ogólnoakademicko.
I żeby być członkiem komisji samorządu studenckiego, nie trzeba być członkiem samorządu.
Mhm. Tak, tak.
Bo tutaj trzeba przejść całe wybory, jest głosowanie, a w komisji tego nie ma.
Trzeba przejść całą, e, tak, jeśli mówisz o R S S-ach, tak, tam są wybory, e, muszą studenci zagłosować e, na to, czy ty w tym R S S, R S S-ie będziesz, czy nie będziesz.
Wy-, wybrać swoich przedstawicieli.
Tak, tak, no bo w końcu samorząd mm, to jest głos studentów, prawda?
Dokładnie. Tworzą wszyscy studenci, jak głosi ustawa.
Tak, zgodnie z ustawą są to wszyscy studenci. E, A co do e, komisji, no to jest to formularz i to przewodniczący komisji wybierają, z kim chcą pracować. Ale bardziej nie jest to wybierane, z kim chcą pracować, tylko po prostu dostosowują sobie, wiadomo, jakąś tam liczbę osób, tak? Bo stu osób też e, człowiek nie jest w stanie koordynować. Ale są jakieś tam cechy, których ci przewodniczący szukają, prawda?
Pewnie. Zbliżamy się już do końca <clears throat> naszego spotkania, naszego nagrania.
Mhm.
I takie ważne pytanie, które też gdzieś pojawia się z zewnątrz. Uważasz, że członkowie samorządu studenckiego mają więcej praw od zwyk-, to znaczy właśnie zwykłych studentów, którzy nie angażują się w życie akademickie?
Mhm. Hmm. Powiedziałabym, że i tak, i nie. Y, Nie ma żadnych, wiadomo, tak jak mówiłyśmy, pieniędzy za to, pieniędzy. Nie dostajesz piątek za to, że jesteś w samorządzie. Y, Ale masz łatwiejszy kontakt z wykładowcami, z dziekanami, kolegium rektorskim. Masz więcej kontaktów, co też ułatwia ci szybsze e, załatwienie może niektórych rzeczy. I to jest jedyny profit.
Nie ma piątek za bycie w samorządzie, chociaż niektórzy tak myślę, my, mogą myśleć, bo o samorządzie jest głośno, samorząd jest wszędzie.
Mhm. Tak.
I, i gdzieś tam na pewno ten kontakt przede wszystkim jest lepszy z pracownikami, bo pracownicy znają, kojarzą i to tylko tyle.
No i też zyskujemy większą świadomość związaną z tym, jakie prawa nam przysługują, prawda?
Tak. Umiejętne wykorzystywanie tej świadomości na temat działalności uczelni tutaj może dawać e, na plus, ale to nie jest nic specjalnego.
Mhm.
Po prostu jest umiejętność wykorzystywania wiedzy, którą już masz, którą zdobyłeś.
Pewnie. A samorząd stwarza taką przestrzeń do tego, żeby się tego uczyć.
Tak, tak.
Wiedzieć, wiedzieć, jak to robić, jak z tego korzystać. Pięknie dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Trzymam kciuki za wszystkie wasze wydarzenia, które na sto procent będę śledzić i sama chętnie wezmę udział w tym, w czym będę mogła uczestniczyć.
Mhm.
Widzom, o dziękuję.
Serdecznie zapraszamy.
<laughs> Widzom przypomnę, że gościem pierwszego odcinka drugiego sezonu Statusu Studenta była Karolina Majchrzak, przewodnicząca samorządu studenckiego naszej uczelni.
Świeżo upieczona.
Świeżo upieczona, bo Karolina pełni tę funkcję oficjalnie od pierwszego lipca. Tak. Wtedy razem z zespołem, ze, z twoim zarządem zaczęliście kadencję dwuletnią. Więc przez te dwa lata jeszcze z pewnością wiele, wiele się wydarzy, a wy możecie obserwować i mm, szukać informacji związanych z tym, co się dzieje, co organizuje samorząd na Instagramie Samorządus, na Facebooku. Na stronie internetowej też jest kilka przydatnych informacji. Ale myślę, że y, też pocztą pantoflową dużo rzeczy do was dojdzie. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach Statusu Studenta.